1, kochani, 3 w 1. Słuchajcie, płyty zostały wznowione. 3 w 1. Jest to kolekcja. Plus do tego jest pendrive. Zaraz Wam pokażę. Do tego jest pendrive z moją muzyką, kochani. Jeżeli nie można słuchać na płycie, to można na pendrive'ie. I są bonusy, właśnie, to jest ważne. Słuchajcie, są bonusy. Danke, danke. Są bonusy, kochani. Uwaga, tu są płyty, są 3 płyty. Kochani, są 3 płyty. Do tego jest pendrive, to jest kolekcja. Słuchajcie, i oczywiście jest zdjęcie, słuchajcie, z dedykacją ode mnie i z buziakiem. I są jeszcze te płyty, które zostały również wznowione. Koniec drugiej promocji. Słuchajcie, jest fortepiano z buziakiem z przodu. To jest buziak, którego robiłam dzisiaj. Szminką od Big Kissa. Słuchajcie, to jest ze szminki od Big Kissa. O, proszę. Adam, gratuluję Tobie. Super, fajnie, chłopaki. Cieszę się bardzo. Słuchajcie, płyty są wznowione. Można je sobie nabyć, pisząc do mnie maila, kochani. Jest fortepiano, jest mój singiel Kakao, kochani, i plus do tego jest muzyka filmowa i jest limitowana edycja z Big Kissem, słuchajcie. Dzięki bardzo. W piątek na żywo. Tak. Jeżeli tak jak Adam sobie wziął, także Adam będzie miał tą przyjemność, że w piątek otrzymasz te płyty ode mnie. Usiądziesz koło mnie i ja tobie je wypiszę. Także cieszę się bardzo. <laughs> Super.